Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj witam was w grze.
Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
To jedyne, co mi teraz pozostaje, to zacząć grę i miejmy nadzieję, że wam się spodoba. Chociaż tą grę pewnie już naprawdę wielu z was zna, bo wielu youtuberów to już nagrywało, ale ja chcę być też taki, który to nagra. Ja już mam parę postaci odblokowanych. Ogólnie chodzi tutaj o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Chodzi tutaj też o dobry, żeby mieć dobry refleks. Trzeba sobie to wyćwiczyć, żeby wiedzieć, co gdzie kliknąć, kiedy kliknąć, po co kliknąć. Ja do teraz nie wiem, co niektóre zagadki mają na myśli swoją zagadką, więc co ogólnie zobaczymy, jak to wygląda. Więc tak, zaczynamy grę z, z wolnym czasem. Mamy parę żyć. Musimy akurat w tym wyciągnąć widelec z tostera, nie, da, nie dotykając tych e, ściany. Tutaj musimy zablokować krew, żeby nie wyleciała. W następnym nie wiem, co będzie. Dostajemy bonusy za byle gówno tak naprawdę. To jest, trzeba było po prostu przesunąć ludzi, żeby nie stali na torach. To jest dosyć logiczne. Zaraz szybciej, szybciej, muszę odganiać piranie. Tu jest jedna pirania, woń pirano, nie będziesz jadła. Znaczy klikać też można tak sobie klikać, tylko nie wiem, czy to zadziała, wiecie. <laughs> Więc lepiej chyba tak nie klikać. Z, z biegiem czasu będzie tego więcej, będzie tego szyb, będzie trzeba szybciej to wszystko robić. I trzeba będzie ogólnie wszystko przyspieszyć siebie po prostu zwyczajnie. Klikaj! Dobrze jest, dobrze jest. Czekajcie, podgłośnię wam trochę. Szybciej, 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 nie klikaj, nie klikaj. A już chciałem kliknąć, już cholera chciałem kliknąć, ale nie. Nie będę taki, uratowałem ziemię, a tak bym nacisnął i wybuchło coś. O, tutaj nie wiem, co trzeba robić. No i nie wiem, o co chodzi, nigdy tego nie wiem, co robić, naprawdę, cholera jasna. Ja to zawsze denerwuję, zawsze próbuję wszystkiego, nawet chujać w ten głupi ekran i tak mi tak to mi nie wychodzi, no. Jeszcze szybciej. Buch, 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 dobra, to nie było trudne. Co będzie następne? Dude, ale jestem dobry, bo on... A, fuck, a uratowałem, nawet nie wiem jak. Nawet nie wiem jak, ale uratowałem, to jest najważniejsze. Dobra, czekajcie, trzeba go teraz ochraniać przed piraniami, bo kręci swoją głupią dupą w piraniach. Won! Muzyka w sumie w tej grze też nie jest taka zła, jest troszeczkę wnerwiająca, jak już się dużo razy słyszało, ale to nie zmienia faktu, że to jest fajna, jej! Jeszcze mam trzy życia, patrzcie, i ciągle mam tysiąc, znaczy ja mam już tysiąc dwieście punktów, to jest dużo. No tak. Nie kliknę, nie ma bata. A, nie ma bata, kurde. No i nie wiem, co tu trzeba robić. No nie wiem, nie mam pojęcia, już nie wiem, w sumie miałem tylko jedno, dwa życia wtedy. Dawaj, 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 dawaj. Nie, zobacz się. O, jest, udało się, tak, to by zjadł normalnie ukuł w oko albo gdzieś tam. Won, won, won. Dobra, udało się, udało się. Już tu jedno życie i już tak szybko leci, won. A, fuck! Nie, zginął mi idiota, jak on śmiał mi zginąć, tysiąc pięćset punktów. Nie lubię takich, takich tych, żeby, kurde, nie mogę, no, normalnie nie wiem.
Muszę blokować dwa tysiące, żeby mieć następny, następną postać. Zagramy sobie jeszcze raz. E, kurde, e, zapomniałem znowu wyłączyć cholera jasna tego. Reklamy do dupy jeża, no. Znaczy, wiecie, no ogólnie wyłączyć internet, o. Nie wiem, czy za każdym razem losują się inne zagadki albo inne wyzwania, ale chyba tak jest, bo wcześniej nie mieliśmy tego, żeby połączyć baloniki na przykład, ale mieliśmy na przykład to, mieliśmy inne. I ogólnie o to tutaj chodzi, żeby szybko wszystko robić, jak najszybciej się da i, i, i po prostu uratować tych całych ziomków, którzy tutaj są, prawda? Dosyć to logiczne jest. Bo on nie, nie gryź go, ale było blisko, już by go w dupę ugryźć. Podobno teraz w Polsce, do Polski przybędzie taka ryba, która zjada yy, te yy, jądra mężczyzną, bo myśli, że to orzeszki. <laughs> To jest dopiero ryba, cholera jasna, nie sądzicie, no normalnie nie mogę, no. A jak można osy, osy ręką, to normalnie wiadomo, że się wbije. Dlaczego, dlaczego niby miałem złe szczęście? Nie, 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 fuck. Nie, nie cierpię tego, nie cierpię takich rzeczy, no. No, won, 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 dobra. Mówię, na pewno każdy z was zna już tą grę i na pewno nie muszę jej przedstawiać, nie wiem jak <laughs> latać tym, niech ktoś mi napisze w komentarzu, jak tym latać, bo ja nie wiem. O, już bym nacisnął, już bym nacisnął ze złości normalnie. O, teraz musi mi się udać, musi się udać. Jest, dobra, akurat widelec jest bardzo łatwy, wystarczy tylko w górę pociągnąć i tyle. Dobra, piranie, won, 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 won. A, jest, dobra. U, u, dobrze jest, jakoś leci. Dobra. Nie, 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 nie. Dlaczego mi brudzisz ekran? Dziękuję, dziękuję mojemu palcowi, że normalnie wyczyścił ekran z gówna. Nie kuźwa, dlaczego? Uuu, u, u, u. Mogę stweetować mojego śmiercia. Poczekajcie, wyłączę internet. Dobra. E, próbujemy jeszcze raz. E, co ja tu mogę kliknąć? Main menu. Klikniemy main menu, zobaczymy, coś tam się zmieniło. Won! Co to za gówno? Mogę kliknąć na postaci, żeby coś zobaczyć? Nie, ale mogę kliknąć tutaj na wideo, żeby zobaczyć, jakie jest wideo. Coś tu jeszcze mogę zrobić? Nie, no ogólnie o to chodzi w tej grze, co ja wam mogę tutaj dużo gadać. Robicie to, co wam każą. Zadania są praktycznie ciągle takie same, bo nie wiem, może z biegiem czasu odblokowuje się ich więcej i są inne, ale ja odblokowałem tyle postaci póki co, a mam ciągle te same praktycznie zadania, które miałem wcześniej, więc nie wiem, zagramy jeszcze raz, zobaczymy. O, dobra, teraz trzeba znaleźć... A, właśnie tego? Nie, trzeba było pandy znaleźć, cholera jasna, myślałem, że to tego. Dobra, nieważne zresztą. A. O, dobra, coś prostego, dobra. What? What? Jak ja to zrobiłem? Przecież nie dotknąłem, co za gówno. No nie mogę, a teraz takie łatwe wyzwania mi dało, no. No normalnie chyba jak na złość, wiecie, jak na złość. Won, piranio, nie będziesz zjadała mego zioma. Nie, tak to się nie będziemy bawić. Dobra. O, to jest bardzo fajne. Tutaj trzeba klikać w ten żółty ten, żółty taki pasek, który jest tam, żeby niedźwiedź go nie zjadł, a potem wypluje mu z, z, normalnie wszystkie cukierki, to jest takie nierealne. No chyba, że niedźwiedzie tak mają, nie wiem. Won, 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 won. Nie, będziecie żarły, kurde, osy głupie, nie. Tak się nie będziemy bawić.
Dobra, było blisko, było blisko, było blisko. Oj, było blisko, było blisko, tak. Mhm. Dobra, trzeba jeszcze raz znaleźć pandę. Tu jest panda, dobra, mam. Dobra, tak się to właśnie robi. Bon, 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 ja zawsze klikam byle jak, żeby tylko kliknąć i żeby było. Potem jest tego więcej i więcej i weź to znajdź potem te. Okej. No, jest! Udało się, dobra, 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 a już było na samym końcu czasu chyba, wiecie? Dobra, trzeba go teraz chronić. Won, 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 won. A, jest, udało się! Dobrze. Czekajcie, czekajcie. Okej, bach, bach, bach. Nie, nie no, normalnie nic, nic prostszego chyba w tej grze nie ma jak ten niedźwiedź, naprawdę. Won. Dobra, ja też się boję os, żeby nie było, jakbym teraz na mnie jakaś przyleciała, na pewno tak nie zrobił, tylko to mi <laughs> umy uciekł. Nie! Nie! Ta gra mnie nie lubi. Ja nie wiem, co trzeba zrobić w tym levelu. <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do, do następnego, który pojawi się w środę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno się pojawi. Dobra, a właśnie zapomniałem dać ocenę. Dla tej gry daję normalnie dziewięć punktów, bo ma naprawdę fajną oprawę graficzną, jak i dźwiękową i fajnie się gra, jest wciągająca na pierwsze piętnaście minut, potem już robi się wnerwiająca, nie wciągająca, bo już normalnie się można zdenerwować. Dobra, na razie, cześć, pa, widzimy się w następnym odcinku, pa. Psz.